Dzień dobry, dziś zapraszam Was do wyjścia na dwór. Jeżeli tylko macie taką możliwość, weźcie ze sobą kredy do rysowania i zacznijcie działać. Słuchajcie, to jest takie proste. Może być malutki domek, pięknie narysowany, z dachóweczką, a może być całe miasto. Zaraz Wam pokażę, zobaczcie. Tu są tory kolejowe. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj mamy, co to jest? Stacja końcowa. Tutaj jest stadion. Jedziemy dalej, jedziemy, jedziemy. Tu jest osiedle. Dalej jedziemy, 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 jedziemy. No. Tutaj, słuchajcie, aktualnie akurat na ten czas szpital zakaźny. Jedziemy dalej. Obok szpitalu jest szkoła. Obok szkoły lotnisko. Idziemy dalej. Tutaj mamy super, zobaczcie, osiedle. Tutaj tory. A autorzy prac, proszę bardzo, do zobaczenia!
Pa!